Kochani, prawda jest taka, że w lockdown w Niemczech kompletnie nic się nie dzieje. I nie mam o czym zrobić odcinka.
Ciekawe.
Jedziemy sobie właśnie na zakupy. Jest z nami Przemek.
Miło mi poznać. No.
Jest Marcin. Jest nawet Dawid.
Juuu.
I chcieliśmy was zabrać gdzieś na miasto, a jedyną rzeczą, jaka jest otwarta, jest Kaufland.
No nie jedyną, nie jedyną, chłopie.
Jedną z jedynych. Ale generalnie poza sklepami spożywczymi to jest straszna lipa. Wszystko jest pozamykane. O. Dlatego głównie to wychodzimy na miasto do spożywczaka. Da, muszę ogarnąć wózek. Zaraz wracam. Dobra, udało się. E, ogólnie jest nakaz chodzenia w maseczkach tych z filtrem. Ja takiej nie mam, ale może nikt nie zauważy. Oh yeah. Jak pamiętacie, kochani, z odcinków z Holandii, e, ważne jest, żeby zrobić sobie listę zakupów, robić zakupy maksymalnie dwa razy w tygodniu, a najlepiej raz. O, bananki. Zdrowo się odżywiać. To, że jestem zwykłym robolem, nie znaczy, że mam się niezdrowo odżywiać. A przygotowując się do wyprawy, muszę się odżywiać jeszcze lepiej niż zazwyczaj. Kurde, może wezmę sobie olej kokosowy. No. Generalnie problemem jest to, że nie do końca ogarniam język niemiecki, ale chyba się udało. sześćdziesiąt pięć centów za trzy zdrowe, pożywne bananki. Nie jest najgorzej. Da, jedziemy dalej. Bagietki w promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Od razu biorę dwie paczki. Mam też warzywka, pół kilo wołowinki, salami, ziemniaczki, parówki. Ej, nie wiem, czy też tak macie, ale wiecznie brakuje mi bokserek. Na przykład ze skarpetkami nie mam problemu, bo zawsze się dostaje skarpetki na jakieś, nie wiem, okazje typu święta, urodziny, imieniny.
O, miałem jeszcze ketchup kupić. Generalnie, kochani, głównie to skupiam się na tym, żeby robić zakupy takie, żebym nie musiał robić ich za często. Czyli jedne zakupy w tygodniu, ewentualnie tam w, po kilku dniach można jeszcze po pieczywko podskoczyć, ale to już to już tak dodatkowo. No i też rzeczy, które mogą wytrzymać troszkę dłużej. Więc też jakaś puszka tutaj wleci, jakieś mrożone rzeczy. No jestem tutaj głównie, żeby zarobić na wyprawę, więc muszę zaciskać troszkę pasa. Jest też opcja, żeby poczuć się jak w domu. O proszę, kasza jęczmienna, pudliszki, majonez winiary. Tutaj przynajmniej nie trzeba z Google Tłumaczem chodzić i robić zakupów. A obok jest kuchnia turecka, arabska, więc klimatycznie. Tutaj nawet japońskie rzeczy można sobie ogarnąć z sushi. I tak wyglądają moje zakupy. O dziwo niczego nie zapomniałem. Tak wygląda lista. Okej, klapek nie mogę kupić już od czterech tygodni, chociaż szukam wszędzie. No to no. I spróbuję tym razem jakiegoś innego piwka. Lubię próbować nowych smaków. Wiecie, to jest tak, że jesteś w jakimś kraju, to fajnie spróbować kilku lokalnych piwek. Na pewno moim numer, numerem jeden tutaj jest Holstein. Holstein. Jest po prostu smaczne. Oczywiście też jakiegoś Desperadoska sobie kupiłem tak dla smaku po pracy. Bagietki. Sam nie wiem, ile za to wszystko zapłacę. Jeszcze musiałem wziąć zgrzewkę wody. Dobra. Rozkładam się i lecimy. Ok, chłopaki są jeszcze w kolejce. Dlatego można zrobić szybkie podsumowanie. Za wszystkie te rzeczy w koszyku zapłaciłem sześćdziesiąt sześć euro i siedemnaście eurocentów. Czyli sześćdziesiąt sześć siedemnaście. Czyli przekroczyłem tygodniowy budżet i to mocno. Ale głównie przez bokserki, które kosztowały siedem euro i które mi się zwrócą w następnych miesiącach. Kupiłem też kostkę do toalety. No i wiadomo, piwko od razu nie wypiję, będzie do końca tygodnia, ewentualnie do jutra.
Jedzonko, napoje. Dobra, wszystko się zgadza. Teraz trzeba to tylko ładnie zapakować. Na szczęście wziąłem rozkładany plecak. I udało się to wszystko popakować. Rozgrzewkę wody wezmę do ręki i lecimy do domciu. A no tak. Wiecie co, w sumie to nie wiem, jak zrobić odcinek o lockdownie. Po prostu wszystko jest zamknięte. Większość czasu spędzam na łóżku. Większość czasu wolnego, bo tak naprawdę to dzisiaj na przykład byłem dwanaście godzin w pracy. Czasami wstaję o drugiej w nocy i wtedy w sumie spoko, bo wracam około godziny trzynastej, czternastej. Mam jeszcze kawałek dnia dla siebie. A w tygodniu pracuję od, od szóstej, siódmej do godziny szesnastej, siedemnastej, kiedy to wracam na mieszkanie i wtedy to już totalnie jest lipa. Ej, może nawet lepiej, że nie widać moich oczu, bo spałem osiem godzin przez trzy dni. A w tym czasie pracowałem jakieś trzydzieści cztery godziny. No, wliczając jeszcze dojazdy do pracy, bo też jestem kierowcą, ale to już niestety robię pro bono publico. No, dostaję służbowy samochód, ale nie dostaję... Nie wiąże się to z ekwiwalentem pieniężnym. No i przynajmniej mam czas zapuszczać włosy i brodę. Od kilku miesięcy pracuję dla Was nad odcinkiem o brodzie. W sumie udało się ją troszkę zgęścić i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Za tydzień będzie też troszkę dłuższy odcinek o tym, jak szkodliwe są stereotypy. <laughs> Ale na wszystko przyjdzie czas.
Ciężko jest, wiecie? Czasami po prostu ciężko jest wyjść z domu i znaleźć sobie nowy dom, w którym tak naprawdę no, nie chce się być. No, poza tym, że mam kilku kumpli, z którymi mieszkam, to tak naprawdę no, jestem tutaj sam. Pracuję też z no, mniej, mniej lub bardziej e, ciekawymi osobami, że to tak dyplomatycznie ująć. No i myślę, że w najbliższym czasie trzeba będzie wrócić do Polski. Przynajmniej no, sytuacja na zachodzie i na północy nie jest jakaś... Nie, nie wygląda zbyt ciekawie. I Francja, i Szwecja, czyli dwa państwa, do których chciałem wyjechać, też się troszkę zamknęły ostatnio. Wymagają testów, a robienie kolejnego testu, który znowu wykaże, że nie mam koronawirusa, jest troszkę bez sensu. Wolę się jeszcze troszkę przemęczyć w Niemczech i wrócić. <laughs> Dzisiaj rano jak so... no rano, w południe jak wróciłem z pracy, zrobiłem sobie frytki z i dodałem majonez, ketchup, tak wiecie, od niechcenia, i zlał mi się w flagę Polski. No i w sumie <laughs> to chyba był znak, żeby wrócić coś zrobić. W kwietniu, ale to jeszcze nieoficjalne, zobaczymy jak się potoczy wszystko. Też szykuje mi się mała wyprawa, ale zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce. Póki co... <laughs> Okej, nieznacznie przekroczyliśmy budżet. Natomiast w tym tygodniu akurat musiałem kupić żel pod prysznic, bokserki i kostkę toaletową. Więc można powiedzieć, że te szesnaście euro to są takie koszty uboczne życia w Niemczech. Taka ciekawostka. W Paragonie z Kauflanda wszystkie pozycje są wyszczególnione kategoriami. Na przykład napoje bezalkoholowe, napoje alkoholowe. To na pewno są słodycze. Tutaj z tego co widzę, to są batoniki Hanuta, moje ulubione, i Duplo.
Co ciekawe, banany znajdują się w rubryce Beauty, Healthcare, Baby. <laughs> A nie, nie, to, to akurat jest Bruno Banani. Dobra, no to cofam to. Jednak banany prawdopodobnie znajdują się gdzie indziej. O. Banany znajdują się tutaj. Obst, Genius, Pflanzen. Mm. Kochani, nigdy w życiu nie uczyłem się języka niemieckiego i tutaj na miejscu też go zazwyczaj nie używam. Tylko jakieś podstawowe zwroty, tylko typu Danke, bitte, auf Wiedersehen. A w pracy to gadam głównie po rosyjsku. Mam dwie brygady, jedną śnieżną, w której jestem ja, taki Polak, który jeździ na traktorze, i Łotysz, z którym gadam po rosyjsku. A w drugiej brygadzie, dziennej, gdy akurat nie ma śniegu, jestem ja i głównie Mołdawianie. Więc też nie poćwiczę sobie niemieckiego. Chyba że uda się w kolejnym odcinku, na który zapraszam Was już standardowo za tydzień. Bless ya. Kocham Was.